Siema, z tej strony Domanu, a w tę piękną ostatnią czerwcową niedzielę sprawdzimy, co do zaoferowania ma ostatni pełny skład Team of the Season z jednej ligi z maksymalnym zgraniem pozyskanym wyłącznie z rynku, który o dziwo da zbudować się z amerykańskiej MLS. Nadzieje względem tej ekipy były całkiem spore, bo zespół Toców zbudowany z tureckiej Super League był ekstremalnie tani, gdyż kosztował mniej niż 500 tysięcy monet, a swą skutecznością nie ustępował składom za grube miliony, no i w swych szeregach miał ogarniętych piłkarzy dosłownie na wszystkich pozycjach, od bramkarza po sam atak, gdzie występowała potężna supergwiazda Mario Balotelli. W MLS sytuacja teoretycznie powinna wyglądać podobnie, a może nawet i nieco lepiej, gdyż w lidze tej oprócz podstaw znaleźć możemy gwiazdy takie jak Mukhtar, Carles Gil czy Castellanos, mogące pochwalić się statystykami zbliżonymi do najlepszych ikon, które w żaden sposób nie są zakłamane, gdyż wszyscy ci napastnicy wewnątrz gry przynajmniej na jednej pozycji ocenieni są na 95 lub więcej, no a kosztują w zależności od pory dnia po 60 czy 70 tysięcy monet, chociaż cena ta jak zwykle bywa w tym okresie gry może jeszcze przez jakiś czas nieco wzrosnąć. Co jednak najważniejsze i dość oczywiste, nie można być tak wysoko ocenionym i kompletnie nic sobą nie reprezentować, więc chociaż uczciwie trzeba przyznać, że w lidze amerykańskiej niestety nie ma żadnego ciemiężyciela pokroju Mario Balotelliego, to już samo wymienione trio napastników współgra ze sobą na tyle dobrze, że jest w stanie rozbić defensywę złożoną z każdego rodzaju obrońców, aczkolwiek obowiązki między tymi zawodnikami rozkładają się w dość widoczny sposób, co sprawia, że finalnie tym najbardziej bramkostrzelnym piłkarzem jest tutaj Castellanos, który właśnie jako striker prezentuje najwyższe umiejętności i bez wątpienia ma to odzwierciedlenie w grze, no bo trudno nie zauważyć u kogoś ustawiania, wykończenia i siły strzału ocenionych na 99. Zresztą Argentyńczyk jest właśnie typowym strikerem, a Mukhtar z kolei to bardzo rzadko występujący naturalnie w przyrodzie piłkarz, gdyż jego karta dostępna jest nominalnie na pozycji lewego napastnika, co powoduje również, że Niemiec posiada wiele umiejętności skrzydłowego, no a w tym posiada 4 gwiazdki sztuczek oraz 5 gwiazdek słabszej nogi. Więc naturalnie jest on nieco bardziej ukierunkowany na rozgrywanie, chociaż wciąż świetnie radzi sobie też jako striker. Mukhtar jest piłkarzem po prostu uniwersalnym, no a z kolei Gil to już typowy rozgrywający, czyli taki podrasowany Andreas Iniesta w realiach FIFA 22, bowiem Hiszpan mierzy 170 cm wzrostu, posiada podania ocenione na 98 oraz 96 dryblingu, no a przy tym 5 gwiazdek sztuczek i 4 słabszej nogi. Więc generalnie to trio jest niezwykle ogarnięte i bardzo dobrze się uzupełnia, a największym minusem tych piłkarzy jest brak jakichkolwiek zaawansowanych cech, bo jedyne, czym mogą się oni pochwalić, to drygiem występującym u Niemca i Argentyńczyka, chociaż znając życie, spory wpływ na ich jakość mają również standardowo generowane sylwetki, które mogłyby jeszcze bardziej pozytywnie wpłynąć na ich grę, gdyby były nieco większe, no albo po prostu modelowane indywidualnie przez EA. Niemniej jednak, mimo wszystko, to trio zdecydowanie jest warte swojej ceny i nadaje się chociażby jako tani superrezerwowi, bowiem idąc nieco dalej robi się już nieco mniej ciekawie. Russell jak na ten etap 22 jest po prostu poprawnie grającym skrzydłowym, który ma raptem 3 gwiazdki sztuczek i nie posiada żadnej umiejętności, która mogłaby nas czymś zachwycić, więc jest to po prostu typowy chemistry bitch. Z kolei Joao Paulo Mior, pomimo iż jest pomocnikiem mieszczącym się w gangu Gullita, ma raptem 80 defa i 81 strzałów, no a do tego mierzy tylko 171 cm wzrostu i nie ma większego pojęcia o kiwaniu oraz grze słabszą nogą, co po prostu sprawia, że bez względu na to, na jakiej wyląduje on pozycji, zawsze będzie mieć widoczne braki, no i przez to lepszym pomocnikiem jest już Price, mogący pochwalić się umiejętnością gry w obronie notowaną na 85 oraz 70 punktami shootingu, co jasno wskazuje nam, do czego się on bardziej nadaje. Tylko że ten nieco lepiej wyglądający po statystykach defensywny pomocnik w samej grze również mierzy tylko 170 cm wzrostu, a więc cały środek pola drużyny Team of the Season z MLS zdominowany jest przez gości o wzroście i sylwetce Leo Messiego, którzy razem we trzech są na tyle szerocy w barach, co jeden N'Golo Kante. No i jak się domyślacie, to nie wróży zbyt wiele dobrego. Coś dobrego czeka nas w końcu za to na szczęście w obronie, bo o ile ci boczni defensorzy grają po prostu poprawnie, tak ci środkowi mają się już czym pochwalić. Gomez Andrade pomimo overalla wynoszącego 88 w samej grze notowany jest na 91, a do tego posiada 99 siły, 99 agresji oraz 83 zwinności, co przy wzroście wynoszącym 187 cm oraz grubej sylwetce no po prostu się sprawdza. Chociaż tym największym rzeźnikiem jest tutaj i tak Zimmerman, czyli patrząc tak na sucho, no chyba jakiś przyrodni brat Lalasa, bowiem Amerykanin też ma grubą sylwetkę, do tego mierzy aż 191 cm wzrostu, ma 99 siły, 99 agresji, 99 skoczności i nawet 90 szybkości biegu. Więc na tym etapie gry, gdy wszyscy mają tak ogarnięte karty na ataku, Zimmerman zatrzymuje większość napastników jednym machnięciem ręki, no i w tym zespole byłoby to o tyle wspaniałe, gdyby nie fakt, że Turner, czyli jedyny toc bramkarza z MLS, no krótko mówiąc, jest kompletnym ręcznikiem, co finalnie przechyla szalę na jedną stronę, czyli stwierdzenie, że niestety skład drużyny sezonu z Ligi Amerykańskiej średnio nadaje się do gry na poważnie. No niestety wbrew oczekiwaniom nie mamy tutaj powtórki rodem Super League, bo ta drużyna zawiera w sobie zbyt wiele braków, no a do wyciągnięcia z niej do poważniejszej gry nadaje się przede wszystkim omawiane przeze mnie na początku trio napastników oraz Zimmerman. Tylko że z racji na narodowość tych piłkarzy nie wyciągniemy oczywiście do pierwszego lepszego składu, a sprawdzą się oni przede wszystkim w roli rezerwowych, no aczkolwiek plus jest jedynie taki, że bez wątpienia są to rezerwowi warci swojej ceny.
Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!